Błogosławione jest miejsce i dom, i okolica, i miasto, i serce, i góra, i schronienie, i jaskinia, i dolina, i ziemia, i morze, i wyspa, i łąka, gdzie Boga wspominano i gdzie głoszono chwałę Jego.
Pewien dumny człowiek nie mógł zrozumieć, dlaczego Abdul-Baha był nazywany sługą Bożym. Zupełnie też nie rozumiał prawdziwego powołania zawartego w tym imieniu. Pewnego dnia podszedł więc do mistrza i zapytał: Słyszałem, że nazywają cię sługą Bożym. Tak, właśnie takie jest moje imię, potwierdził Abdul-Baha. A ja jestem Mojżeszem, prowokująco odpowiedział ten dumny człowiek. Miło poznać, Mojżeszu, rzekł Abdul-Baha i zaproponował mu spotkanie następnego dnia w tym samym miejscu, po to, by razem pójść i służyć ludziom, tak jak wielki Mojżesz zwykł to robić. I tak się stało. Następnego dnia od wczesnego rana do późnego wieczora nasz Mojżesz towarzyszył mistrzowi, kiedy odwiedzał on chorych i biednych, udzielał rad i służył ludziom w potrzebie. Pod wieczór, po całym dniu pracy, człowiek ten był bardzo zmęczony. Ale duma go nie opuszczała. Ciągle utrzymywał, że był godnym naśladowcą wielkiego Mojżesza. Zaakceptował więc zaproszenie do kolejnego dnia służby na rzecz ubogich. Znów odwiedzali chorych i biednych i służyli ludziom potrzebującym pomocy. Pod wieczór nasz Mojżesz był zupełnie wyczerpany. Mimo tego zgodził się na jeszcze jeden dzień próby. Jednak trzeciego dnia, kiedy wrócili po prawdziwie wycieńczającym dniu, nasz dumny człowiek nie mógł znieść myśli o jeszcze jednym dniu takiej charówki i przyznał, że dostał dobrą lekcję. Zrozumiał, co naprawdę znaczy być sługą Bożym. To, czego był świadkiem, dało mu lepsze pojęcie o wielkości Abdula Bahy jako człowieka.
Zrozumiał też, że sam nie był zdolny do takiego poświęcenia. Więc kiedy się rozstawali, zanim jeszcze Abdu'l-Baha zdążył go zaprosić do kolejnego dnia pracy, ten dumny człowiek pośpiesznie i z wielką pokorą przyznał: Abdu'l-Baha, ja jutro już nie będę Mojżeszem.